Cops and Robbers. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście tyle łapek, dzięki czemu otrzymaliśmy dwie jednostki S U V i jedną S E U. Złodzieje zaś otrzymali dziś dostęp do napadów na bank Fleka. Jeśli wbijecie dwadzieścia łapek w górę, to otrzymamy policyjny helikopter, jednostkę Unmarked i możliwość posiadania broni długiej. Jest to bardzo dużo plusów dla naszej komendy, które pozwolą nam zbliżyć się do końca rozgrywki. W ostatnim odcinku złapaliśmy złodzieja, przez co stał się on policjantem. Czy uda się i dziś? Przekonasz się, oglądając odcinek. A, no i zapomniałem, wbijajcie na Discorda, bo w sumie otworzyłem nowego. Pozdro. A teraz zaczynamy. No i witam was wszystkich, już jesteśmy po wstępie, no i ze mną jest Michael i Francuz, siemano.
Witam!
Siemano, siemano. Witam was bardzo serdecznie.
No, no i jesteśmy... co?
Witam was bardzo serdecznie. Chciałem tylko zaznaczyć, że mam nową maskę. Jak wbijecie następny próg, to będzie nowa maska. Dużo lepsza i może jakiś element ubrania.
Tak, dzisiaj jest świąteczny odcinek. Stop. Sorry za jakość dźwięku, ale nagrywam nowym programem i coś się chyba popsuło. No, także nie przeszkadzam. Francuz, jakim cudem ty przeżywasz, mając krótki rękaw w takim zimnie? Powiedz mi to.
Eee, morsuję.
On morsuje, okej, okej, widać po nim, to fakt.
Widać.
Yy, dobrze, witaj Michael. Yy, co dzisiaj będziesz robił?
Witam.
Dzisiaj będziesz łapał złodziei.
Tak, będę dzisiaj dudnił złodziei.
Jak można zauważyć, wbiliście ostatnio piętnaście łapek w górę, także dostaliśmy nowe auta. Mamy S E U, mamy y, suwy dwa, więc jest elegancko. Więc ja myślę, że tak, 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 tak.
Przepraszam, mam pytanie. Będą jakieś przydziały do aut?
No dzisiaj na pewno myślę, że Francuz pojedzie S E U. Um,
Nie, taka z ciebie. <laughs>
Jestem
Michael
Frajer.
kadeciokiem, gościu.
pojeździ suwem, myślę, że to jest git.
Jupi!
Sumik, sumik.
A ja pojadę Wiktorią. No i mamy rozdzielone. Jeszcze nie wsiadaj, jeszcze nie jedź, jeszcze nie jedź, Francuz.
Dobra.
Dobrze, dobrze.
Nie Francuz. Michael, tak, super, będziemy się mylić dzisiaj.
No to nieźle powiedziałeś.
No i dzisiaj, prawda, bandyci otrzymali dostęp robienia banków. Banczyk, co o tym sądzicie?
Nie ma banków w parku.
Y, uważam, że trzeba obstawić banki i czekać na złodziejaszków.
Ja jak zawsze będę obstawiał swój ulubiony park.
Wiadomo, Park Luster.
W sensie, o.
Tak.
No i elegancko, dobra, więc myślę, że możemy zaczynać, także pisz start, Francuz.
Dobra, piszę, piszę, piszę. Momencik, tylko wsiądę do mojego sełu.
I zmieńcie sobie <laughs> numerki na radiowozach.
Nie.
O, pewnie.
Czy to się będzie zbierać na tym śniegu? Dobra, nieważne. Uwaga, start! Ruszamy!
Ruszamy!
Tylko mnie nie pituj dzisiaj.
<laughs> Ale ty też mnie ostatnio pitowałeś, jak patrzyłem w montażu. I to nawet nie raz.
A ty mnie więcej pitowałeś.
Nie, co ty gadasz?
Ale wjeżdżam z bokiem.
A, no i skończyły się argumenty. No i taki on jest, widzicie widzowie. Dobra, y, ja jadę na oczywiście moje ulubione miejsce patrolu.
O kurde, jak to się ślizga.
Czyli Chinatown?
Yy, Chinatown.
Coś się, Michael, nie powaliło? Że jedziesz obok mojego ulubionego Mirror Parku?
Jakiego mi... A, ten, nie. Ja nie wcale nie jeżdżę wokół Mirror Parku.
Raz picie wody, widzowie.
Dobra, no. Nawadniajcie się, widzowie, bo to jest ważne w okresie świątecznym, zimowym.
Yy, tak, ponieważ śnieg jest suchy.
Prze-, no, tak, i nie pijcie śniegu i nie jedzcie śniegu.
Nie pijcie śniegu, yy, oczywiście, że tak.
Szczególnie żółtego, bo on nie smakuje jak cytryna, ale może smakuje?
Ja.
Nie, nie próbowałem. A próbowaliście żółty śnieg?
Nie.
Dajcie znać w komentarzach.
<laughs> Dajcie znać, jak smakował.
<laughs> Wiadomo, że tak. Review.
Ale po, ale pomimo, że nie wiecie... Ej, wi-, widzę auto, które przekroczyło prędkość, jedzie na czerwonym parkingu obok.
Zatrzymuj, zatrzymuj je.
Nie zdążę, nie zdążę chyba.
Czerwony parking? Jadę.
Albo skręciło w okolicy, znaczy po lewo tam, dobra, nie wiem gdzie to pojechało.
A ja nadal zostaję na patrolu.
Dobra, zgubiłem.
Mam jednego! O kurde!
Goń go.
<laughs> Wjechałem na czołówkę jakiemuś typowi. <laughs> O kurde. Ała.
Nie, to czysto jest.
Wszystko u pana dobrze? Ja pierniczę. Szybko, szybko, chodźcie pod szpital, pod Philbox, bo ja wyjechałem jakiemuś gościowi na ten, na czołówę. Szybko, kurde.
Kurde. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy cię wspierać.
Muszę ci sprawdzić tętno. Ja nie mogę, nie chciałem, sorry. Szybko jedź.
Zabiłeś go?
Nie wiem, nie, żyję, żyję, żyję. Ja pierdzielę.
Okej, okej, jadę, jadę, jadę. Ja nie mogę, kadet.
Kurde, szybko. Ja nie mogę.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy pomóc. Jak zawsze kadet, kadet musi coś odwalić.
Ja nie...
Jak
No jak zwykle, to
Szybko, szybko.
dobrze, że,
jest typowy kadet, nie?
Yy...
jak dobrze, że jestem doświadczonym policjantem.
No nie?
Dobra, biorę go na plery. Szybko, bieg, biegnę pod Philbox z nim.
Dobra, będę skakał. Spokojnie, już je... O kurde!
To akurat jesteśmy przy szpitalu praktycznie.
Dobra, spokojnie, będziemy cię wspierać. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Szybko.
Zablokuj, zablokuj. Niech nie, trzeba uważać na nie.
Yy, wyjazd stąd wszyscy.
Ale my mamy co do niego jakieś podejrzenie?
No, dobra.
Nie, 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 nie.
Nie, idź po ten, bo tak trochę...
W imieniu y, komendy Mission Row przepraszamy pana za, za zaistniałą sytuację i do widzenia. Y, daję panu kwitek do ubezpieczenia.
Ja pierdzielę, czemu oni robią trzy
Do widzenia.
Dziękuję.
napady naraz?
Weź mnie podwieź pod samochód, proszę, panie szefie. Tam, o, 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 tam dalej. I trochę gdybyś pomógł obrócić, to już w ogóle byłoby bombastycznie. O, tutaj, o! <laughs> Moje auto tam.
Nie! Jedziemy na akcję!
A, no dobra.
Jedziesz ze mną, kadet, bo nie umiesz jeździć.
Mam go, mam go!
Nieprawda.
Masz go?
Mam, mam gościa, mam gościa, no, no, no.
Jadę, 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 jadę.
Dobra, ja już biorę paralizator w dłoń.
Zatrzymamy się, mówię z głośnika radiowozu, zatrzymaj się obywatelu, zjazd na pobocze, nie masz szans. Zablokował się. O kurde, tego odblokowałem. No to nieźle.
Jedź!
Ty, sułtan tam ledzie.
Sultan jakiś sultan! Nie odrywajmy się od pościgu.
<laughs> Sam. Nie wierzę.
Oj, oj, oj.
Kurde, co jest?
Ty, co jest?
Dobra, kot, y, kot ten, no, kurde, jakiś.
Czerwony?
Yy,
Ale na ten... Co jest?
co jest to, kurde?
Sultan mu na czołówkę.
Dobra.
Dobra, pitujemy go.
Co tu się dzieje?
Dobra, teraz jest zezwolenie na wszystko.
Dobra, dobra.
To już jest...
Jedź, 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 ja idę ścigać sułtany.
Strzelają!
O kurde.
Ja strzelam, ja strzelam po oponach.
Macie go? Ja idę na sułtana.
Ty, do nas też bombią.
Dudnij do nas!
<laughs> Dudnią! Jadę za sułtanem.
Yy, nie mogę.
Ale akcja!
No i... Ty tam ten sułtan, sułtan, sułtan! Z tyłu, z tyłu, z tyłu, za nami! Bo tamtego już pewnie nie złapiemy.
Jadę do was.
No, widziałem go.
Ale wy się strzelaliście?
Dobra, podwieź się podmniejszę drogę, ja muszę samemu jeździć samochodem.
Co tu się w ogóle zadziało? Nagle wjechały w nas trzy sułtany.
Nie wiem.
Ja nie wiem, w sensie ten, ten czarny wóz, to czarne B M W ma teraz kod totalnie, już możesz strzelać we wszystko, bo typ zaczął strzelać. My mu strzelaliśmy w opony. Ale paralizatorem miałeś strzelać, nie pistoletem.
Ale no powiedziałeś, że kot już jakiś tam, nie?
Ale to forward, forward walki.
I że mo zezwolenie na wszystko.
For, forward walki.
Dobra, ja sobie biorę Wiktorię ten dzień.
Tak to robię.
Ale akcja, widzowie.
Ale akcja!
Insane. Ale dymi.
Się zdenerwowałem. No czemu my mamy takie auta, oni mają jakieś mega dobre auto, co auta.
No, <laughs> ty z pełnu to...
Mam go! Mam kaliko, mam kaliko, mam kaliko! Jedzie w stronę stronę, Michael.
Gdzie?
No i tak zaraz się porobi na prostej.
Dobra.
A ty się
Gdzie jest? Tutaj?
Aha, skręcił pewnie, no, no, no.
przewrócisz i zrobisz dwa slajdy.
Oj.
Dobra, zamieniamy się zaraz.
Tak, dobra, możemy się zamienić.
Dobra, dawaj.
Dobra, widzowie, zamiana aut. Muszę pokazać Francuzowi, jak się gra S E U.
Ja o!
Może się o, o flekę?
Napad!
O!
Bank!
Jestem obok, jestem obok, jestem obok.
Bank! O kuźwa, wypadłem z auta. Po, po, zapinajcie pasy.
Kuźwa razy dwa.
Dobra, dawaj.
Pamiętajmy o zapięciu pasów.
Pamiętajcie o zapinaniu pasu, bo to jest ważne, bo inaczej wypadniecie z auta.
I piciu wody.
E, witam.
To jest ważne w miarę.
Co tu się dzieje?
Napad na bank.
Pomocy! Pomocy!
Cicho bądź.
Co jest?
Pomocy! Pomocy!
Cicho.
Ilu zakładników, ile napastników? Co to?
Znajduje się dwóch napastników i dwóch zakładników. I robimy bank.
Pomocy! Zabijcie go!
Cicho.
Rozumiem. Y...
Dobra, ja, ja będę tym. Ja będę negocjatorem. Idź, Michael.
Dobra.
Idź na tyły, idź na tyły.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja tu będę negocjatorem, bo to kadet, przepraszam, przepraszam. Proszę wrócić.
Ja wrócę do banku.
Wiadomo, że tak. Ilu, ilu zakładników, ilu napastników jeszcze raz? Proszę powtórzyć.
Z- Dwóch napastników i dwóch zakładników.
Dwóch napastników i dwóch zakładników. Dobrze, w takim razie, co państwo sobie życzą za, za, za dwóch zakładników?
No to tak. Pierwszy zakładnik to by fajnie było, jakby wolny odjazd został dany.
Pierwszy zakładnik wolny odjazd, okej.
A <clears throat> za drugiego zakładnika brak, brak kolczatek bym chciał.
Drugi zakładnik brak kolczatek. Okej, może być. Okej, może być, jest to na spokojnie do spełnienia. To proszę dać nam pierwszego tutaj puszczenia.
Dobrze, no to świetnie. Dobrze, pan w czapeczce wychodzi.
O, dziękuję, dziękuję.
Proszę tutaj wejść na... E, tutaj, najlepiej. O, dobrze. Proszę tutaj przy ścianie podejść. Albo do pana tutaj, pan tutaj sprawdzi.
Tak, do mnie
Kadet.
Proszę powtórzyć.
proszę.
Proszę podejść tutaj do pana, pan tutaj obsłuży, pomoże.
Dzień dobry, ten.
No dobrze, dzień dobry.
Tak, y, chciałem spisać od pana zeznania. Y, a, I takie pytanko, jakim samochodem się pan porusza?
No i dobra, gotowi jesteście?
Jeszcze chwila.
Ja, ja, nie, ja nie mam prawa jazdy, niestety.
Zbieram.
A, no dobra. Y, ten, wie pan tam, może pan pójdzie się umyć coś trochę? O, ten, ubrudzony pan jest trochę.
Dobrze, dziękuję.
Do widzenia.
Widzenia. Miłego dnia.
Pomocy!
Proszę poczekać chwilkę jeszcze. Wszystko będzie dobrze, proszę pana. A jest pan głodny? Chce pan pić coś, cokolwiek?
Tak, mam ochotę na wieśmaka.
Dobrze, jesteśmy gotowi.
Wieśniaka?
Proszę chwilkę poczekać.
Dobrze.
Two thousand years later.
No to się
Jeden, dwa i trzy diamenty. Jeszcze jeden dla zachęty. Nie, nie, no nie gadaj, że mam znowu, znowu mam bana. No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę. Idę gdzie indziej, na inny serwer.
Te, nie wychodzisz z kolei
Dostałem bana, więc nie bij więcej.
Two thousand years later.
Znowu mam bana. No ja
Dobrze, proszę wychodzić.
Y, Da pan chwilkę jeszcze?
Pewnie, pewnie.
Zaraz wsiądę, ale ten.
To jak powiem, to proszę jechać po prostu. Jeszcze nie startuj, synu, jeszcze nie startuj.
Y, możemy ruszać?
Jeszcze chwilka. Yy, tu przejdzie autko.
O, zakładnik wrócił. O, odsunę.
Dobra, yy, gotowi? To na syreny zaczynamy.
Tak. Dobrze.
Odpalaj, lecimy. Puść mnie.
Dobra, puszczam.
Skręć tam.
No, nie ma... A, <laughs> tam pojechał. Fajnie zrobiłem.
Yy, jedzie znowu na, w stronę Pillbox. Skręcił, jedzie w stronę...
Czekaj, jestem.
Tutaj w prawo skręcił.
Gdzie? Tam?
No i nie wiem, gdzie jest już.
Czekaj, może wyłączmy bomby dźwiękowe, bo oni tylko będą nas wiedzieli. Dobra. O kurde!
Co?
<laughs> Wpadłem w poślizg.
A, okej.
A całe szczęście, taki kierowca jak ja umie się wykaraskać z takich sytuacji. Dobra, no i kaplica, no i sobie zabrali pieniądze tylko.
Dobra, co się dzieje?
Napad na bank cię ominął, stary. Czekaliśmy na ciebie pięć minut.
Aha.
Trzeba obstawiać różne rzeczy.
Ale miałeś rację, Francuz, nie oddaję. Muszę poprawić handling tego auta.
Nie, nie wyjechał.
Weź mi napisz tą komendę.
Ja pierdzielę. Ty, co tu robi ta druga supra? Proszę pana, proszę się zatrzymać.
Dobrze, słucham, co, czym problem?
A nie, wie pan, bo tak trochę przekroczenie prędkości na, czer na czerwonych pan przejechał.
Powiedz, że
Jecha,
No da,
mandacie będzie.
nie, jechałem trzydzieści, jedziałem.
będzie mandat. Ale jechał pan tam na tym. A po
Dobra.
Proszę na chwilkę zjechać na pobocze, zaraz wszystko się dowiemy.
drugie, czy pan przed chwilą nie mówił, że nie ma pan prawa jazdy tak w ogóle i że pan nie ma samochodu?
Proszę na chwilę zjechać na pobocze. Mamy pościg. Sultan!
Ty, co robi sultan?
Ej, to jest bordowy sultan, to jest ten sultan!
Ja jadę za, za tamtym, bo za tamtym przynajmniej mam jakieś szanse.
Proszę pana, proszę się zatrzymać na poboczu.
Ale za sultanem to już możesz do niego pobić przecież. Kurde, za daleko.
Yy, obił się o lokalnego. Jedzie w stronę Mission Row Steel.
O dobra.
Jedzie mu na prostą.
Kurde, no nie wierzę.
Jedzie w stronę Pillbox.
O, czerwony, super.
Proszę, proszę się zatrzymać.
Strzelamy w niego.
Dlaczego?
Oni... Dobra, wiem, gdzie oni mają...
Od razu.
Dead.
Zabiję go, zabiję go, zabiję go!
Bierzemy go, ja go zabiję.
No
Jak
Bierz, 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 bierz i
kurwa, nie wiem, mogę coś
bierzemy, jak
wsiadaj, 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 wsiadaj,
zrobić?
go bierzemy, jak go brać, jak go
wsiadaj.
A, nie, nie, nie strzelajcie, proszę.
brać, jak go brać?
Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Dobra. Kurde, czemu?
Ale to bierzemy go, nie?
Dobra, nienawidzę tej gry, czemu ja nie mam...
No kurde, mieliśmy go wziąć, ja nie wiem jak go wziąć.
Dobra.
Zrespiłem się, strzelają do mnie.
Ja osłaniam, będę cię osłaniał.
Osłaniaj.
Bierz go. Bierz, wsiadaj, bierz go, wyjmij, wyjmij, wyjmij go. Szybko, bo oni zaraz tutaj przyjadą, jak nic. Dobra, ja, ja wsiadam do drugiej radioli. No i bombią.
Czekaj, bo go nie ma.
Yy, ma, ta, widzę jednego. Za jednego się wywaliłem.
Gdzie wy... Gdzie wy jesteście?
No jasne.
Ale gdzie?
No, przy głównym.
Tak? Da... Czemu nie mogę wsiąść do auta? Bo auto mi się zbagowało, kuźwa. Dobra, do... ale to już będzie trochę niedobre, jak się dołączę do was.
Chodź tu, stary, szybko! Na szczęście mamy respa przy Mission Row.
Cokolwiek wziąłem. No. Ale dobrze, że widzowie wbili łapki.
Dobrze widziałem byli babki. Ale Kongo.
Ej, chodź. Chodź główny, bo tu jest, bo tu gdzieś po krzakach chodzi gościu
Kurde, za jednego się znowu wywaliłem.
Wywaliłeś się znowu?
z bronią.
Nie, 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 wcześniej chodził.
Nie, ja żyję.
Jadę na nich.
Kurde, ja jeszcze nie mam kamzy.
Mam, mam krasnala, mam krasnala, no kurde, czemu nie przyjechałeś? Co ty robisz?
Ja im przebijam, jakby oni mieli pomysł kaliko uciekać. To już ten nie, nie uciekł.
Zabiłem go!
Leży. A, no to nieźle, że mi flagi się zakończyły.
Biały krasnal dead. Biorę białego krasnala. Zrewować cię? A nie, dobra, ty jesteś. Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Gdzie oni są? Kogo? Stryksusa?
Dobra.
Bierz, bierz. Krzykus jest gdzieś na środku. Widzę, widzę gościa.
Osłaniaj mnie, stary, osłaniaj mnie.
Czekaj, czekaj, bo ja tu idę. A, to jest Michael. Dobra.
Dobra, biorę tego. Nie chcę mi się go takować.
Ja już tego nie nagrywam.
Weźmy jednego i tak skończmy, nie?
Chroń mnie teraz.
Chronię, dobra. A już w sensie, jedyny jak to może przyjechać, to ten. Ten, którego rozwaliłem i mi uciekł z rąk, że tak powiem. Dwa Trzyksус był, bo on, on. Oj, Kaliko? O, Kaliko.
Dobra, ja się respię na komendzie.
Fajnie, fajnie. Wiesz tego.
Biorę go. Ja nie mogę, co za akcja. Dobra, złapaliśmy kogoś. Insane.
Dobra, ja już się tutaj respawnuję na komendę.
Damy im jeszcze szansę, damy im jeszcze szansę chyba. Co?
Tak, zrób, zróbmy konwój jakiś.
Konwój zrobimy.
No, odbicie można.
Witaj, Bob.
Chodźcie, chodźcie sobie albo lewą autostradą, albo bokiem.
No, no, witam, witam.
Zostaj złapany.
Pra, albo prawą.
O, ja niewinny!
Shit akcja trochę. Niewinny, niewinny. Tak, tak.
Panie
Panie
<laughs> Będę płakać, mamo! Chcę adwokata, k***o!
<laughs>
Czemu Wojtek jest?
Nie dostaniesz niestety adwokata.
Na obiad się spóźnię.
Możesz za to dostać y, podróż na, kome- na, na, na Bolingbroke.
Gdzie wy jesteście?
Co ty na to? Chcesz?
A, okej, dobra, idę.
Podróż?
Co, jeszcze raz?
Podróż na Bolingbroke.
Nie, ja chcę do mamy na obiad.
Zaraz się dowieziemy do mamy, spokojnie.
Kaliko jest, no nie wierzę, no.
Konwój chcę, konwój chcę.
A, no dobra, no to chcesz na Bolingbroke.
Kaliko, ej no, ej, idź się, idź.
Okej.
Jakieś ostatnie słowa przed pójściem do więzienia?
Ostatnie słowa?
Kurwa.
Ale nie jedziemy, nie jedziemy tamtędy.
Co? Nie wiem, nara, elo.
Czekaj, cicho, cicho. Co? Co, co, co powiedziałeś?
Nie jest, jebam ci mamę.
<laughs> Okej.
O.
Dobra, gotowi do konwoju?
Tak.
Jak jedziemy konwojem?
Chyba, nie wiem.
Jedziemy na pewno nie to Mega Basic Town.
Chodź, Max na prawo.
Ja mam pomysł. No, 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 Max na prawo i autostrada.
Cały czas, albo nie.
Kto to był? Nieważne, dobra.
Nie wiem.
Ty osłaniaj, włącz już sygnały, jedziemy. Znaczy...
Czekaj, ja będę prowadzić. Ja będę prowadzić,
Ale dobra, to
Dobra, prowadź,
gdzie jedziemy.
prędzej, nie?
prowadź, prowadź i zaczynamy zaraz.
Dobra, chodź.
Zaczynamy, jedź.
Jedziemy. Czekaj, nie tędy, nie czekaj, nie tędy. Skręcamy jak coś zaraz. Jak będziemy przy kasynie, to skręcamy. Albo tutaj od razu. Bo nie tym.
E, jedzie ktoś za mną.
Dobra, ja przyspieszam, nie ma co.
E, ten przyjechał, jest, jedzie, jedzie,
Osłaniajcie mnie. Weźcie, pitujcie go, pitujcie
Skręcaj.
jedzie, za, za nami, za nami, no, no, no.
go.
Kurde. Odjedź, odjedź, bo będę strzelał.
Kurde, ja się z Kaliko bombię, nie wiem.
Dobra. Strzał ostrzegawczy!
Ej, bo Kaliko jest za wami.
Super, za nami jest jakiś typek, który...
Hmm.
O kurde!
Jedziesz? Jedź, jedź, jedź normalnie, autostradą, autostrada, dalej.
Jadę pod prąd, stary, może on się zbaguje pod prądem.
Tylko, tylko dogonię któregoś.
Ty, bo jeden stoi pod samym więzieniem.
O kurde, dobra, sorry.
Ej, że tak powiem, po zawodach. Gostek date.
Co?
Date. Date.
No jedź tu szybko, chodź tu, stary, nam pomóż.
No ja jadę, no ale...
No co? Jak on mnie zabił? Dobra, to są bojówkarze jacyś. Jak oni mnie zabijają, człowieku? Tu nie ma celownika, oni mnie zabijają. Auto.
No nie, ginę. Dedłem. No i niestety nie udało nam się dzisiaj nikogo złapać. Nie wiem jakim w ogóle cudem, bo mieliśmy już jedną osobę więcej. E, niestety tym razem złodziejom się udało, ale na tym się nie zatrzymamy.
Będziemy trenować i no przynajmniej celujemy w dwóch złodziei.
Złapiemy ich. Trochę posiedzę nad tymi furami jeszcze, bo teraz jest tragedia.
Przynajmniej w dwóch złodziei celujemy.
Tak. No i to chyba no tyle. Pożegnajmy się jeszcze. Michael, pożegnaj się.
Żegnam.
No czekaj, no nie patrzysz w kamerę, no teraz.
Cześć.
No i teraz?
Ja też chcę się pożegnać. Cześć!
No i Elubens!